Cześć, jest dzisiaj z nami Xiaomi dwanaście Lite. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Obiecuję, że dzisiaj będzie szybciutko. Oczywiście na początek Instagram Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę. Zachęcam do tego, żeby obserwować moje konto. Tam wrzucam e, zdjęcia e, z testowanych przeze mnie telefonów. Cena tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w tym momencie, ale to jest z tego, co się orientuję, cena promocyjna i taka zwykła będzie o dwieście złotych wyższa. I pudełko szybciutko, tak? Przede wszystkim to, co jest ważne, no to wiadomo, telefon używam, ładowarka od razu wyjęta, sześćdziesięciosiedmiowatowa, w związku z czym też się przydaje. I jeszcze tutaj w środku mamy ten moment napięcia był niepotrzebny, bo i tak już prawie wszystko wyjęte z pudełka, ale tutaj była ładowarka, to wiadomo, a tutaj jest etui, mogę Wam od razu zdradzić, przy czym ja ten telefon nosiłem bez etui. A w zasadzie, w zasadzie dobrze się go nosi bez etui, zresztą jest fajnie zbudowany, fajnie się trzyma w dłoni, więc nie ma problemu, no ale jakby ktoś chciał używać etui, to Xiaomi na bogato dodaje takie cuda w zestawie. O, i to by było tyle tytułem wstępu, to teraz jedziemy z telefonem. No więc tak, telefon jest takim e, przykładem bidy, chociaż bida to może złe słowo, stagnacji na rynku e, telefonów. Niewiele się dzieje, nie ma podzespołów, w związku z czym producenci stają na głowie, żeby coś nowego wymyślić, żeby nie było tak, że z roku na rok jest wypuszczanych mniej modeli. Wiadomo, że Xiaomi tutaj przoduje i tych modeli wypuszcza na potęgę. Natomiast dwanaście Lite ma dokładnie ten sam procek co jedenaście Lite New Edition, który cały czas można kupić i on w tym momencie kosztuje dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, z tego co pamiętam, czyli ten telefon w cenie promocyjnej jest e, tańszy, a w cenie regularnej będzie stówkę droższy. E, czy to, że Xiaomi wypuściło ten telefon rok po tamtym, oznacza, że ten telefon jest lepszy? No bo tak w zasadzie powinno być, tak? Jak wypuszczamy następną wersję jakiegoś telefonu, to ona powinna być lepsza od tamtej. Nie, moim zdaniem nie. Po prostu producenci szaleli, tak? Co roku wypuszczali pięć tysięcy różnych modeli, no i teraz mają problem, tak? Jak nie ma podzespołów, jak wszystko jest drogo, no to co zrobić? Albo wypuścić, no ale starym procesorem i w zasadzie bardzo podobny telefon jak rok wcześniej, albo nie wypuścić. Tak źle i tak niedobrze. Xiaomi i na razie wszyscy producenci wybierają to pierwsze, czyli wypuszczają, ale zobaczymy, jak długo to będzie. No to tak. Przede wszystkim budowa. Z tyłu szkło, Gorilla Glass, jakby ktoś mi powiedział, że plastik, też bym uwierzył, ale jest szkło, nie wiadomo jakie, ale ładne, zmatowione, specjalnie odcisków palców nie widać na nim, więc tutaj jest ok. Natomiast boki są plastikowe, czyli jest dokładnie tak samo z tego co pamiętam jak w zeszłym roku. Tutaj mamy miejsce na dwie simki, ale bez karty pamięci. Jest U S B C i jest głośnik jeden, a tutaj jest głośnik numer dwa, w związku z czym mamy stereo i już sobie posłuchamy, jak to wszystko brzmi. Przy okazji zobaczymy, jak trzymanie zakładek w pamięci jest, siedzi. Dobrze, nie jest źle. No, więc jak słyszycie, jest głośno. Może być, tak, za te dwa tysiące nie będziemy narzekać. Na słuchawkach jest też ok, przy czym oczywiście nie ma tutaj nigdzie wejścia miniczek na słuchawki, w związku z czym słuchawki Bluetooth albo przejściówka. Tutaj przyciski standardzik. No i tutaj mamy diodę na podczerwień, jest też Mi Pilot, w związku z czym jak ktoś ma takie życzenie, to może sobie telefonem sterować domowymi urządzeniami w porównaniu do zeszłego roku. Ten telefon jest grubszy, tamten był cieniutki, strasznie mi się to podobało, on bardzo fajnie leżał w dłoni. Ten jest taki kwadratowy, a la iPhone oczywiście, albo a la ostatnie Samsungi. No i to jest taka tendencja, za którą, mówiąc szczerze, ja nie przepadam, zwłaszcza że te wszystkie takie półokrągłe telefony albo z takim zakrzywionym tutaj tyłem lepiej leżą w dłoni. A ten jest taki dosyć kanciasty. Wolałem, mówiąc szczerze, to jak to było zrobione w zeszłym roku. No i wyspa z aparatami są trzy, ale tak naprawdę dwa. Za chwileczkę o tym powiem. Też tutaj nie ma nic specjalnego, ale w sumie budowa jak dla mnie za te pieniądze jest ok. Przodzik, czyli AMOLEDzik i tutaj też nie będę narzekał. Jasność maksymalna dziewięćset pięćdziesiąt chyba nitów. Jest naprawdę jasno. Nigdy nie miałem żadnych problemów, żeby widzieć, co jest na telefonie, co jest na wyświetlaczu, nawet jak było słońce, a troszeczkę tego słońca ostatnio na szczęście było. Rameczki nie są symetryczne. Ta na dole jest troszeczkę grubsza, no więc to tak ujmuje uroku. Nie ma tak jak w Samsungach, jak w iPhone'ach, że wszystko jest symetryczne, no ale okej, umówmy się, klasa nie ta. Natomiast moje zastrzeżenie jest takie, że zobaczcie, jest Always on Display, które Chwila napięcia się przedłuża, znika. O właśnie. To jest takie <laughs> Always on Display, które znika i nie ma możliwości przywrócenia go na stałe. Znaczy dla mnie to jest do bani Always on Display, zwłaszcza że jest mnóstwo możliwości ustawień tego Always on Display, konfiguracji, wyboru jakichś różnych napisów, wzorów. No to po kiego diabła, skoro i tak mi to znika. To już nie jest pierwszy raz. Xiaomi robi to w tych tańszych urządzeniach. No i to mi się nie podoba, tak? Chciałbym, żeby było Always on Display cały czas. Wyświetlacz jest płaski, bo o tym jeszcze chyba nie powiedziałem. Na szczęście, i to się Xiaomi chwali, jest na nim naklejona folia ochronna i to dobrze naklejona, w związku z czym nie trzeba tutaj szukać jakiejś folii. Moim zdaniem to, co jest, powinno nam wystarczyć. No i tutaj mamy centralnie umieszczoną kamerkę do selfie. Odświeżanie jest albo sześćdziesiąt, albo sto dwadzieścia. No ja mam ustawione na sto dwadzieścia. Czy to oznacza, że ten telefon jest szybki? Tak. Czy to oznacza, że on się nie przycina? Niestety nie, ale o tym będę mówił za chwileczkę. A, no i jeszcze jedna rzecz. Czytnik linii papilarnych. W zeszłym roku mieliśmy go tutaj z boku, o gdzieś tutaj, a teraz mamy go w wyświetlaczu. I on działa bardzo dobrze. Nie mam do jego działania żadnych zastrzeżeń. Przyciskamy palec, czy tam przykładamy palec i już, bezbłędnie. A jest tak samo odblokowywanie za pomocą twarzy. O, jak widzicie, też działa to doskonale, także tak zwana biometria jest jak dla mnie tutaj bardzo dobra. Działanie, czyli co my mamy tutaj w środku w stosunku do zeszłorocznego modelu, mamy ciutkę gorzej, dlatego że tutaj mamy sześć gigabajtów ramu z możliwością powiększenia o dwa wirtualne, tam mieliśmy osiem, mamy starą pamięć U F S dwa dwa, a nie trzy jeden na przykład, więc też nie jest jakoś tam najszybciej. No i mamy dokładnie taki sam procesor jak w zeszłym roku, czyli Snapa siedemset siedemdziesiąt osiem pięć G. W Antutu Benchmark to, to nam wyciąga czterysta dziewięćdziesiąt osiem tysięcy punktów, no a w codziennym działaniu nie jest źle, ale od czasu do czasu coś się przytnie, coś tam dłużej się nam będzie otwierało. No widać, że jakiejś tam rewelacji nie ma. Nie mam oczywiście też porównania bezpośredniego z zeszłorocznym modelem, ale moje wrażenia są takie, że tam raczej wszystko było płynniejsze, a tutaj tej płynności troszeczkę czasami brakuje, czasami coś tam dłużej się na przykład otwiera w aplikacji aparatu. No, nie jest źle, ale, ale, jakieś ale tam mam i to jest jedna rzecz. I teraz druga rzecz. Moje chyba największe zastrzeżenie, sławetny czujnik zbliżeniowy podczas rozmów.
Czy się wygasza telefon, czy nie? No więc w moim przypadku pięćdziesiąt do pięćdziesięciu. Jak dobrze przyłożymy telefon do ucha za pierwszym razem i nim nie ruszamy, no to wtedy wszystko jest ok. Ale jak nim poruszymy, jak gdzieś coś zrobimy, no to wtedy ten czujnik zbliżeniowy zaczyna, przestaje działać, coś nam się zaczyna tam włączać i wtedy rozmowa się staje, jakby to powiedzieć, nieprzyjemna. Ja miałem takie rozmowy, że dwa czy trzy razy mi się coś rozłączało, bo po prostu rozłączałem policzkiem niechcący rozmowę albo coś się prze, coś się zmieniało na zestaw, znaczy nie na zestaw, tylko na głośnik na przykład zewnętrzny. A na przykład moja żona raz przyszła i powiedziała, że ona nie chce już rozmawiać przez ten telefon i dała mi go. Ja się patrzę, a tam jakiś internet, strona jakaś włączona. Musiałem zamknąć tą stronę, pod spodem gdzieś zminimalizowana rozmowa telefoniczna, którą musiałem dopiero rozłączyć. No więc, no niestety, tak, Xiaomi od dawna wie o tym problemie. Już sam pisałem ile tekstów o tym, że Xiaomi zmieniło dostawcę czujników, że teraz będzie wszystko dobrze, że już na pewno i tak dalej, i tak dalej. I co? I dalej takie cuda się zdarzają. Mówiąc szczerze, strasznie mi się to nie podoba. No i no, niestety, no, ja wiem, że to jest smartfon, ale smartfon służy też od czasu do czasu do dzwonienia. No i chciałbym, żeby normalnie można było z tego telefonu rozmawiać, a nie, nie wiem, przez zestaw głośno mówiący albo przez słuchawki, bo przez normalnie telefon to jest strach, co tam będzie się działo. Natomiast, tak, żeby troszeczkę osłodzić, no to tak, G P S działa dobrze, tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń, jeździłem sporo z tym telefonem jako z nawigacją, szybciutko łapie, nic nie zrywa, ładnie prowadzi. To jest jedna rzecz. No i jest oczywiście N F C. Miałem tutaj wszystkie karty, mam tutaj wszystkie karty podłączone, w związku z czym też płacę od pierwszego strzału, tutaj na nic nie narzekam. Jedziemy dalej z oprogramowaniem. Android dwanaście to ok. No i cała reszta, M I U I trzynaście zero jeden z tego co pamiętam. No i ta nakładka Xiaomi niestety w tym telefonie czasami żyje własnym życiem i to życiem takim, na które nie zawsze ja wyrażam zgodę. To znaczy przy pierwszej konfiguracji trzeba dokładnie wszystko przeczytać i odkliknąć, co się chce, a czego się nie chce. Czyli na przykład, że nie chce się o zmieniających tapet, bo zmieniające tapety oprócz tego, że się zmieniają, są też reklamą, tak? I gdzieś tam w którymś momencie wyskakuje nam jakaś reklama. Albo na przykład jak sobie nie odklikniemy, to w folderach będziemy mieli tak zwane dzisiejsze rekomendacje, czyli proponowane aplikacje do zainstalowania. No to to są kwiatki, których ja bym nie chciał. Jeszcze parę razy miałem coś takiego, że coś mi się włączało i wcale tego nie chciałem i dziwiłem się, co to jest.
I też po jakimś tam czasie używania tego telefonu, mówiąc szczerze, zatęskniłem za czystym Androidem albo za jakąś nakładką, która będzie spokojniejsza i nad którą ja będę panował, a nie, że czuję się tutaj tak, że ta nakładka stara się troszeczkę panować nade mną. Troszkę ponarzekałem, to teraz już nie będę, czyli przechodzimy do tyłu, do zdjęć i do filmów i tutaj jest naprawdę bardzo przyzwoicie. Główny obiektyw ma sto osiem megapikseli, światło jeden dziewięć, szeroki kąt jest ośmiomegapikselowy, czyli tutaj mamy dosyć duży dysonans, to troszeczkę widać na zdjęciach, ale i tak nie jest tak źle, jak myślałem. Są dwa megapiksele makro, to akurat bez sensu. Kamerka do selfie ma trzydzieści dwa megapiksele i ma autofokus. O aplikacji już mówiłem tysiąc razy, natomiast to, co jest fajne, to to, że tutaj są też te możliwości, które są w droższych telefonach Xiaomi, czyli efekty filmowe, klonowanie, wideoblog, krótkie wideo, podwójne wideo, więc to wszystko tutaj jest. A sama jakość zdjęć jest naprawdę w porządku, tak? Z głównego obiektywu w ogóle się nie czepiam, bo mamy tak, ładną rozpiętość tonalną, już pokazuję zdjęcia, ładną rozpiętość tonalną, dobrą szczegółowość. Czasami zdjęcia wychodziły tak, że naprawdę byłem sam zaskoczony, na przykład tutaj, kiedy dosyć było ciemno, gdzieś tam słońce w pokoju rano, kot mi wlazł na kolana i proszę zobaczcie, jak ładnie, jak ostro, pod słońce, pod światło. Jest ok, naprawdę, jest ładne rozmycie tła przy trybie portretowym, też tutaj nie będę narzekał. Fajne są kolorki, one są takie troszeczkę mocniejsze niż naturalnie, ale bez przesady. W trybie portretowym mamy ładne rozmycie tła, które zresztą później można sobie dostosować. Zobaczcie, ładna szczegółowość. No, kamerka główna jest naprawdę ok. Szeroki kąt jest troszeczkę gorszy. Jakaś tam różnica pomiędzy głównym a szerokim kątem kolorystyczna jest, ale też umówmy się, że to wszystko jest w granicach błędu i w granicach tej ceny w tym telefonie. Filmy. To jest zaleta, dlatego że nagramy je w cztery K, no bo ten procek obsługuje cztery K, natomiast te wszystkie procki sześć dziewięć pięć, czyli tam z szósteczką na przodu, one, z przodu one cztery K nie obsługują. No i tutaj te filmy są fajne, jest ta elektroniczna stabilizacja, która działa nie najgorzej, głos też jest nie najgorzej zbierany. I jeszcze tryb nocny jest, który jest, jakby to powiedzieć, dziwny. To znaczy ja do końca go <laughs> nie, nie mogłem rozgryźć, bo czasami zdjęcia wyjdą ładnie, a czasami zdjęcia wyjdą dziwnie. Generalnie, no powiedzmy, że jest ok z głównego, z głównego obiektywu, z szerokiego kąta już jest, już jest gorzej, także w nocy raczej, raczej nie, natomiast główny jeszcze czemu nie, no ale zobaczcie tutaj, jak to dziwnie wygląda, to jest w trybie nocnym, to jest zwykłym.
Troszeczkę jest to zdjęcie rozjaśnione, ale tutaj ten napis jest taki cały czerwony, tutaj jest tak. No, nie mogłem do końca rozgryźć, jak, jak te zdjęcia nocne e, wyglądają, ale generalnie z aparatu jestem pod względem zdjęciowym raczej zadowolony. jeden, dwa, trzy, witam. To jest cztery K, trzydzieści klatek na sekundę, co prawda, ale zawsze cztery K. To jest już snap z linii siedemset, w związku z czym one pozwalają nagrywać w rozdzielczości cztery K. Te wszystkie snapy z linii sześćset na cztery K nie pozwalają. Stąd też mamy dosyć dużo telefonów w okolicach dwóch tysięcy, które nie nagrywają cztery K, a ten telefon cztery K nagrywa, także moim zdaniem to jest jego dosyć duża e, zaleta. Zaraz nam przeleci nad głową samolot. O taki. No to przy okazji zobaczyliście, jak wygląda zoom. Zoom maksymalny jest sześciokrotny. No to ja z przodu. Dzień dobry. Tutaj już cudów nie ma. Tutaj cztery K nie znajdziemy. Tutaj jest tylko Full H D, trzydzieści klatek i sześćdziesiąt klatek na sekundę, więc jakby ktoś chciał w wyższym klatkażu nagrywać, to ma taką e, możliwość. No a ja idę do tych gości. Mam trochę kostek, więc może coś dostaną, jak będą grzeczni. Co nam jeszcze zostało? Bateria cztery tysiące trzysta miliamperogodzin, czyli nie za dużo. Przy stu dwudziestu hercach, które ja mam tutaj cały czas włączone, bo mamy albo sto dwadzieścia, albo sześćdziesiąt, więc wybrałem sobie sto dwadzieścia, żeby to było troszeczkę bardziej płynne. No więc przy tych stu dwudziestu ten telefon wytrzymywał mi od rana do wieczora spokojnie. Miałem tam jeszcze jakieś trzydzieści, dwadzieścia procent, no mniej więcej tak jak się kładłem spać koło północy, a jeszcze przed snem strzelałem sobie jakąś sesję YouTube'ową, godzinną albo filmową, także okej. Natomiast plusem jest na pewno szybkie ładowanie tą ładowarką, którą pokazywałem, sześćdziesiąt siedem watów do połowy w jakieś piętnaście minut, może nawet niecałe, pół godziny, też może niecałe do pełna, także nawet jak ten telefon nam się rozładuje, to jesteśmy bardzo szybko w stanie go naładować, więc pod tym względem jest ok. Ładowania indukcyjnego nie ma. Czyli, co ja sobie sądzę o tym telefonie? Ma swoje wady, ma swoje zalety, zdjęcia na pewno są zaletą, działanie też nie jest złe, fajny jest wyświetlacz, ale wady typu wariujący czujnik zbliżeniowy podczas rozmów, no to jest dla mnie poważna wada. To oprogramowanie z tymi różnymi reklamami wyskakującymi w którymś tam momencie też nie specjalnie mi się to podoba. Poza tym budowa, mówiąc szczerze, bardziej podobała mi się z zeszłorocznego modelu. W związku z czym, jak ja bym miał w tym momencie kupować ten telefon, to naprawdę wolałbym ten, który Xiaomi wypuściło w zeszłym roku. Ja go chwaliłem i cały czas mam o nim jak najlepsze zdanie, przy czym trzeba uważać na ten czujnik. No a ten, jak dla mnie, jest ciutkę gorszy. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfonu. Na razie, hej, cześć!